Lecimy dalej. Kolejne części. Mamy Zaćmienie. Trzecia część. Jeśli chodzi o książki, Zaćmienie jest moją ulubioną częścią. Dlaczego? On ją tu namawia na ślub. Wyjdź za mnie. Wyjdź za mnie. I tak co ileś tam rozdziałów. Wyjdź za mnie. No. I no i to mi się to podoba. I te oświadczyny i tak dalej. I w wyobraźniach ten pierścionek był dużo ładniejszy niż w filmie. Mniejszy przede wszystkim. Ale bardzo mi się podobała ta część. Przyznaję. To jest moja ulubiona część w ogóle z tych wszystkich książek i no nie potrafię powiedzieć dlaczego. Po prostu no w sumie chyba przez te oświadczyny. Nie wiem, ja uważam, że bardziej romantyczne w książkach jednak są chyba zaręczyny niż śluby, ale to też no, zależy od książki.